Można powiedzieć, że na szybko Damian Janikowski. Damian, jesteśmy po treningu medialnym. Jest już troszeczkę ciśnienia, wzmogło się. Widziałeś dzisiaj Szymona?
Nie widziałem.
Nie widziałeś tak face na face to face?
Nie.
Nie spotkaliście się?
Nie, no znaczy spotkaliśmy się przy, przy ten, przywitaliśmy się ze sobą, ale nie oglądałem go, jak robił media trening.
Nie oglądasz celowo, czy, czy po prostu to jest tak, że nie było czasu i gdzieś te sprawy umykały i skup, skupiłeś się na swoim media treningu?
Czy nie, nawet tak jakby może... A, nie zauważyłem, że on już jest gdzieś tam po mnie i rozmawiałem z menadżerem tam z kimś innym i tak jakby nie zainteresowało mnie to, jak tutaj, jak tutaj się pokazuje.
E, Powiedz, jak wszystko w tej chwili, jak twój nastrój psychiczny przed tym pojedynkiem, jak idzie, jak idzie zbijania wagi chyba nie macie w ogóle praktycznie za wiele, więc myślę, że bardziej Szymona. Jak ty w ogóle jesteś fizycznie przygotowany?
Bardzo dobrze, zresztą pokazały to ostatnie sparingi, które robiłem z ciężkimi. Eee, czuję się bardzo dobrze, jeśli chodzi o wagę, to za dużo jej nie mam rzeczywiście, tam tylko trzy i trzy kilo, czyli to jest tak jakby delikatna taka e, redukcja. Czuję się świetnie, nastrój, nastrój bardzo dobrze, cały czas chodzę uśmiechnięty, także nie mogę już się doczekać e, tak naprawdę, kiedy, kiedy, kiedy będzie sobota, siódmego grudnia.
No właśnie, czego możemy oczekiwać w tym pojedynku? Naprawdę będzie tych zapasów e, troszeczkę z, z twojej strony, czy raczej właśnie o, to, o tym mówię, o miksie?
Będzie wszystko. Mi, będzie miks, miks, będzie miks wszystkiego.
E, rozmawiałem dzisiaj z, rozmawiałem dzisiaj z Szymonem rano, akurat e, udało mi się go złapać i pytałem się, jak on to widzi.
Nawet capoeira.
Powiedział, że on myśli, że ta walka rozstrzygnie się na przestrzeni pierwszej rundy, e, bo potem może już być bardzo różnie i stawia na siebie jako zwycięzcę. Co ty o tym myślisz?
No dobrze, no każdy sportowiec tak jakby stawia na siebie, że będzie zwyci-, zwycięzcą, tak samo ja stawiam na siebie, ale nie mogę powiedzieć, która to będzie runda. No przede wszystkim wiem o tym, że on będzie bardzo mocno w pierwszą rundę atakował. Zapraszam do drugiej, zapraszam do trzeciej, także w każdej rundzie to się może skończyć.
Jest możliwe, że to będzie trwało piętnaście minut?
Wszystko jest możliwe, zawsze, oczywiście, jak najbardziej.
To jest y, takie olimpijskie starcie, ale, ale starcie, które w zasadzie przykuwa jedną z największych uwag tutaj. Można, można powiedzieć, że wszyscy zastanawiają się właśnie poprzez te wasze medale, poprzez to wszystko, tą całą karierę. Tutaj się ogniskuje. Co zyskujecie, co, co tracicie, jeśli będzie wygrana lub przegrana? Możesz coś, cokolwiek powiedzieć na ten temat?
No na pewno wygrany zyska to, że ma wygraną walkę i gdzieś tam na stronach internetowych będzie świeciło się na zielono, tak, że jest to walka e, do przodu. Przegrana walka zawsze jest też tak jakby tą przegraną walką, dodatkową e, nauką.
Hmm, można powiedzieć, że jest to tak jakby ekstra fight, tak? Bo umówiliśmy, że nie walczymy w tej samej kategorii, jest to, jest to tak jakby pojedynek taki, można powiedzieć, specjalny na, na potrzeby właśnie federacji i na potrzeby mikołajkowe, gwiazdkowe i takie tam inne.
I na potrzeby dwóch teamów.
No, no nie, na to akurat nie patrzę, nie? Na pewno w mediach gdzieś będzie się o tym mówiło, ale akurat to nas nie interesuje, bo dobrze wiemy, jak to wszystko w ogóle wygląda, tak? I, i od środka, i od zewnątrz, kto jak się bije, jak klub się bije, jacy są tam zawodnicy. Mm, co może dać przegrana? No na pewno jakiś tam niedosyt, co nie? Ale każdy z nas tak jakby potrafi wygrywać, potrafi przegrywać. Eee, nawet na naszych ścieżkach, tak jakby, żeby dojść do medalu olimpijskiego, na pewno trzeba więcej walk przegrać niż, niż po prostu więcej wygrać, tak? A na co jest najważniejsze, te najważniejsze pojedynki trzeba wygrywać, także myślę, że nas jeszcze czekają te nasze najważniejsze pojedynki w naszych kategoriach wagowych.
Właśnie, bo też tak się zastanawiałem odnośnie Szymona. On wcześniej, nawet pytałem go dzisiaj o rewanż, tam częściowo o rewanż Mariusza Pudzianowskiego, jego występ. Oczywiście nie ma na razie mowy w ogóle o tym rewanżu, ale na przykład ty wygrywasz i co? Rzucasz wtedy wyzwanie na przykład Mariuszowi Pudzianowskiego? Podjąłbyś się?
Nie, gdzie? No gdzie? No mówię.
Czy wracasz do kategorii?
Wracam do swojej kategorii, tam mam nierozstrzygnięte, tam, tam mam jeszcze nierozstrzygnięte swoje porachunki i przegrane, przegrane walki. Są przecież też inni zawodnicy, którzy też tam gdzieś chcą się ze mną bić, ja nawet z nimi gdzieś tam, można gdzieś tam się zmierzyć, wiadomo, że to trzeba się konfrontować z różnymi zawodnikami. Także czy wygram, czy przegram, wracam do swojej kategorii i tam będę tak jakby już bardziej yy, i poważnie, i emocjonalnie, i bardziej tak jakby zawodowo podchodził do swoich pojedynków.
Cezary Kęsik zaimponował ostatnio zapasami, o dziwo. Tobie zaimponował tymi zapasami w walce z Iliczem, bo efektowna wygrana i też efektowna praca, która trwała, bo nie tylko chodzi o sam fakt zwycięstwa, czasami różnie te zwycięstwa przychodzą, ale tutaj była autentycznie praca nad zapasami. Patrzyłeś i mówiłeś, kurczę, nieźle z tego się radzi.
No właśnie na początku byłem zaskoczony tym, że nie mógł sobie poradzić, tak? Bo jednak, jednak wchodził, ciężko było mu obalić, yy, ciężko było go, go wywrócić, a jak wywrócił, no to już nie rozbijał tak jakby swoich poprzednich zawodników. Także byłem tym zaskoczony, ale też wiedziałem, że Ilić yy, tak jakby jego łatwo się nie bije, tak? On niby nie ma tych zapasów, bardzo łatwo jest go tak jakby zdominować i gdzieś go obalić, ale ciężko go uderzyć, czyli ma dobre te defensywne takie jakby yy, obronę w parterze i, i, i zapasy. Bardzo zaskoczyło mi tak jakby jego niedyspozycja, to, że po pierwszej rundzie nie miał siły się bić, to, że popełniał błędy kopiąc kilka razy w to samo miejsce i no tak naprawdę Cezary czekał na to, żeby to złapać tą nogę, żeby go wywrócić i, i co, szacunek tylko dla Czarka, że po prostu tak jakby mówię, nie dał się zdominować stójkowo, gdzieś tam przyjmował dobrze, bronił te kopnięcia i wykorzystał to, co miał wykorzystać. Można powiedzieć, że był bardzo zmęczony, już popsuty Aleksander tak jakby obroną tego, że leżał, leżał na plecach. Czarek wykorzystał, wpiął się za plecy, zęboleo, zdusił i, i wygrał walkę.
Gdybyś mógł się pokusić o typ na sobotnią walkę, tak szczerze i otwarcie, widzisz siebie jako zwycięzcę przez co na przykład, albo jak, jak to w ogóle będzie wyglądać?
W stójce. Szklane, szklane szczęki.
Obaj?
<laughs> Obaj, no, no każdy ma przecież dobrze trafiony, każdy zawodnik niestety na szczękę czy gdzieś w głowę, no jest to gdzieś e, wstrząs dla mózgu i z-, może zostać podłączony i wtedy można tak jakby kończyć e, te dzieło, które się zaczęło. Także każdy, każdy, każdy może wygrać i każdy może przegrać.
Na jakąś inną walkę zwracasz uwagę?
No nie, no wiadomo, no, też najbardziej ludzi i mnie interesuje walka Ashama z Mamedem, e, no ale najbardziej interesuje mnie moja walka.
Oczywiście. Na koniec zapytam cię, żelazny skład jedzie z tobą?
Zawsze taki sam.
Czyli, czyli Robert, Robert, Robert i, i, i spółka.
Tak.
Dziękuję bardzo, Damian Janikowski.
Dziękuję.